Witam bardzo serdecznie, Strzelce, w czytaniu drogowskazów na czerwiec i zaczynając, pierwsza karta, którą dzisiaj wyciągamy, nadaje jej poziom intencji. Zobaczmy, w jakiej dziedzinie życia, w jakim konstrukcie takim będziemy tutaj jakby będziecie najbardziej doświadczać, do czego będzie najbardziej jakby potrzebne, tak? Chcę to wydobyć tak jakby w tym miesiącu, tak jakby tą swoją aktywność. Dziewiąteczka mieczy odwrócona. Dlaczego będziecie tego doświadczać? Giermek mieczowy odwrócony. Energia aktywności, taka, za którą już ona jest jakby działa jak kula, no, taka śnieżna. Ona po prostu już działa, ale tu patrzymy w kontekście tym po prostu jakby no, pozytywnym i ta jest taka bardziej, jakby nazwijmy to, taka rozkminka do tego wszystkiego. Zobaczmy energię, którą warto poprawić, na którą można zapanować, chciałoby się tutaj u Was, czytając to, ułożyć, poprawić, tak, zanim jeszcze wypłynie tak zwana świata, bo zanim jeszcze jest działa, to jeszcze jest dużo po prostu do zrobienia. Energię, które warto przyhamować, przyjrzeć się, dla niektórych w pewien sposób pewnie kontrolować, żeby czegoś koncertowo nie spieprzyć, przepraszam za ten kolokwializm, ale jednocześnie on jest tak adekwatny, jest to określenie, że aż ho, ho. I energię, i wręcz po prostu przygasić pewne aktywności, energię, za którymi warto po prostu pójść, pobudzić się bardziej do życia. Jest as kielichowy odwrócony. I zobaczmy tą aktywną energię. Podpowiedź od duszy. Dziewiątka monet. Dziewiątka monet bardzo specyficzna też, tak jakby w tej talii pierwsza, też podpowiadam talię Gregory'ego Scotta, która pokazuje tutaj, że na tej talii jest mężczyzna. Sprawa ma się tak. Energia aktywności to dziewiątka po prostu buławowa. To są te wszystkie energie w tej talii, natomiast dlaczego tego doświadczacie? Tak? I bym powiedziała, że tutaj od tego chciałabym zacząć tak jakby to czytanie dla Was, dlatego że ta dziewiątka giermek mieczowy jest energią bardzo mocno wielowymiarową, którą można w pewien sposób tak jakby, nie wiem, dozować, ważyć, przewidywać, jeśli intelekt, jeśli sposób rozumowania świata Wam na to po prostu pozwala i to na ile go ogarniecie i nie zaślepią, bo tu jest ewidentnie lekcja taka, która mówi, wszystko, co będzie się teraz działo, nie daj zaślepić się emocjom, tak? I o pewnym podejściu do swoich emocji, uczuć w sytuacjach bardzo realnych, wynikających z dziewiątki mieczy, ponieważ tak jakby tu jest energia zapanowania nad pewnymi sytuacjami. Dziewiątka buławowa, tak jakby w tej talii pokazuje pewnego rodzaju zupełnie inne, tak jak mówię, to jest talia recept, talia podpowiedzi, talia dosłownie lekarstw na wiele po prostu problemów. Tutaj większość wizerunków jest pozytywnych, miecze są przekochane w zasadzie, czyli nie to, co pokazuje się na wszystkich i we wszystkich innych tak jakby taliach, czyli autorka Alicja Chrzanowska w tarocie Świetlistej Drogi przeszła ponad tak jakby to wszystko, pokazała rzeczywisty wymiar tak jakby tej talii. Tego znaczeń tarota, o tak można by powiedzieć, znaczeń w zasadzie i aktywności pewnych energii w naszym życiu, które też w przestrzeni czasu zmieniają się na różne inne odbiory w pewnych epokach, w pewnych czasach, w pewnych krajach zupełnie inaczej. Te karty po prostu pokazują tak jakby rzeczywistość, tak jakby też można powiedzieć u każdego tarocisty. Niemniej jednak to, co jest wspólne dla wszystkich w tej talii, to są pokazane rozwiązania, podpowiedzi co najmniej. I to wszystko, co mówi, że każdy z nas może wyczytać jeszcze coś innego, jeszcze inne rozwiązanie z tego, takie, które nasza świadomość, tak zwanie nazwijmy to, ogarnia, jest w stanie percepcji tak jakby pobudzić, tak jakby dalej podążyć, tak jakby za tą głównym światłem zawartym w talii przy energii każdego po prostu, która zawiera każde rozwiązanie i domniemaną z tego możliwość tak jakby tego, co spowodowało na przykład jakiś kłopot, tak? Dziewiątka buławowa tutaj pokazuje tą energię wynagrającą za trud, za wysiłek, za nadwyrężenie tak jakby pewne, że warto, że zostaniecie tak jakby docenieni, tak jakby za to, co po prostu przychodzi i ogrzewa też tak jakby w pewien sposób ten ogień, to światło z tego ognia, wytwarza też tą energię, kurczę, brakuje mi słowa, bo tu nie, energia tak jakby trochę sprofanować to, tak? Czy tą energią, która przywoła wyższe wibracje, wyższą świadomość, wyższe świetliste istoty, świetliste w pozytywny sposób, aureolka jest złota, tak? Tutaj energia srebra, złota, która tak zwanie natchnie tą osobę, czy tego kogoś, kto wam będzie w stanie po prostu tak zwanie pomóc. Być może wy jesteście też tak jakby tą osobą, która ma pomóc tak zwanie innym, albo też inaczej, dziewiątka, czyli nauczyć się zrobić i przekazać pozytywny wzorzec jakiś. Tutaj mówi, że skup się na tej sytuacji, na sytuacjach, które dzisiaj wydają ci się nierozwiązywalne, ale na razie na energii uzdrowienia tak jakby tego w tej wielowymiarowości. Zobacz wszystkie możliwe wymiary, sytuacje i możliwości i ich rozwiązania. Energia ewidentnie dopasowana tak jakby do dzisiejszych też tak jakby czasów, do dzisiejszej świadomości tego, co my kolektywnie, w jakim wymiarze przerabiamy i doświadczamy wszyscy w tym tak zwanie miesiącu czerwcu, który dla nas jest bardzo Takim miesiącem dużego też tak jakby uwolnienia, ale w bardzo specyficznych sytuacjach i w bardzo specyficznych sytuacjach, które generują bardzo szybko, albo coś się przerobi, albo nie. To wszystko, co jest związane i ma bardzo silną reakcję w naszym ciele, które albo ułoży nas w jakiejś sytuacji życiowej, tak, że będziemy mogli, albo w pewien sposób powoduje pewnego rodzaju ułomność już na długo, czy to sytuacyjną, czy to dosłownie fizyczną, a czasami bardzo mocno z sytuacyjnej na fizyczną po prostu pokazuje nam coś, albo blokuje, albo otwiera drogę, albo po prostu na siłę, na chama po prostu coś zmienia. Generalnie tutaj on mówi, zobacz, za czym marzysz też, tak? I to jest ta energia, w którą powinno się podążać, tak? Którą trzeba uważać, zanim się ją wyjawi, na tym, co tutaj po prostu jest. W tej talii tutaj niewyraźnie widać, ale jest kobieta, która huśta się po prostu na huśtawce, być może i dookoła niej tak zwanie tutaj aniołki, jest też jak jakiś taki, trzyma w ręku też, bo to może być też rozwinięta taka wanie mapka albo inny wymiar, który się też odsłania w tej czarnej przestrzeni, który może się wyłonić też, tak, z bardzo specyficznej materii. Jak mówię, czarny zawsze jest neutralny, tak, ale jest też, ma swoje pozytywne energie i niepozytywne, wyłania się po prostu z materii, która coś kreuje, któremu nadajemy pewnego wartość i określamy, czy coś jest pozytywne, a coś nie, ale jednocześnie ma, tutaj jest bardzo mocno też w tej talii pokazana strefa wpływów na to, co jest. To mówi, dobrze pomyśl, zastanów się, zobaczcie, jaka piękna, tak jakby czapka z tego pióropusza, energia pokazuje i generalnie giermek kielichów z raz, dwa, trzy, cztery, pięć, sześć, siedem, czyli ruch, tak? 7 kamieni. Niby to jest giermek, to nie powinno być żadnych określeń, nie ma też kamieni, tak? No, monety są tutaj zupełnie inaczej po prostu jakby pokazane, ale jednocześnie pokazuje, żeby się za czymś nie pomylić, żeby ten tok myślowo czegoś po prostu jakby pozytywnego nie uciekł, ale jednocześnie, żeby nie umykać do tego, na czym później można, jak na kamieniach, przy ósemce kielichowej, bo chcemy coś zostawić, odejść lub pozostać, żeby się na tym nie pośliznąć, na tym, co nam wpadnie po prostu do naszej głowy, żeby wybrać, w jakiś sposób jakby przeanalizować pewnego rodzaju ważność i tą wyjątkowość, wiedząc za czym można po prostu tak zwanie podążyć, tak? O, bo te kamienie tutaj nie są przez przypadek tak jakby pokazane, tak? 3, 4, 5, tak, 7, czyli ruch pokazany jest, tak? Przy giermku kielichowym ruch, pewien prąd, pewien kierunek też, tak? Jeśli chodzi o to, co dzieje się z naszymi uczuciami, emocjami, które pobudzają, których powodzenie zależy od tego, jakie emocje i uczucia wzbudzimy też tak jakby w innych, w czasami dość nieoczywistych sytuacjach życiowych, tak? O. Dlaczego nas się też traktuje, dlaczego was, nas, czy dlaczego wy też traktujecie innych, czy różne sytuacje w pewien specyficzny, wyjątkowy sposób, tak? O.
To jest no, coś po prostu tak zwanie pięknego. Wszystko dzieje się też w jakiś tam sposób, żeby zobaczyć pewną wielowymiarowość. I tutaj tarot troszeczkę przestrzega Was przed energiami rycerza kielichów. Rycerz kielichów mówi o tym, o konsekwencjach, których w danym momencie można nie Czasami jesteśmy w jakiejś sytuacji i tutaj jest tak jakby, czyli pojawia się energia, która nas wydobędzie też, tak? I to trzeba mieć siłę, żeby wypłynąć tak jakby później. Zobaczcie, że tutaj ta postać rycerza z mieczykiem, tak? Nurkuje, żeby wyciągnąć tak jakby ten jeden kielich. Jest też to, zobaczcie, energia skorpioniczna, też z pewną po prostu dozą. Kielichy to jest wszystko to, co działa pod wpływem emocji, tak zwanie uczuć i pewnej pewności działania. A tutaj zależnie łaska pańska na pstrym koniu jeździ w tym kontekście, jak się ktoś po prostu tak zwanie zachowa, jak wyjdzie, jak wyłoni się też tak jakby do was i czy wy będziecie... Ona też tak jakby mówi, że niczego nie oczekuj, tak? Albo też uważaj, że w sytuacji tak jakby bardzo takiej oczywistej, tak jakby leki, to czasami ja zawsze mówię tak, jeżeli to mi jedno przychodzi w ogóle też takie znaczenie, którego dawno już nie miałam z nim styczności, a tutaj mi się przypomina, tak? Pasuje tak jakby do tego przykładu. Rycerz kielichowy to jest też tak, kiedy w interesach się pojawia, tak? Fajnie ludzie na wódeczkę się zapraszają, czy po prostu na jakieś takie spotkania wychodzą luźne, luźne, a chcą załatwić ciężkie interesy. I był taki czas, albo w niektórych kręgach da się tak zwanie przy tym leciutko załatwiać bardzo ważne interesy. To czasami pomaga, ale trzeba umieć dozować i wiedzieć co na ile i cały czas liczyć się nie do końca z niefajnymi konsekwencjami, z tymi, którzy mogą uczuciowo też zamknąć tak zwanie pewnego rodzaju wyjątkowość tak jakby waszą, czy to, że wasze oczekiwania też, tak, czy postawy w niektórych sytuacjach konkretnych, tak, żeby ich nie zinfantylizować, ale też żeby w pewnych po prostu jakby sytuacjach okazuje się, że one są wyjątkowo inaczej, czyli spojrzenie na coś po prostu innego i inny rodzaj zachowania. Dziewiątka mieczowa mówi o tym, że chcemy wrzucić też tak i ułożyć nowe zastosowania albo nowe zasady dla czegoś, tak? Dla jakiegoś zjawiska, czy dla jakiejś relacji. I tutaj pokazuje, że zobacz, już coś się zmieniło, nastąpiły pewne zmiany, tak? Tutaj chodzi po prostu tak zwanie o to, żebyście na odpowiednim etapie, w odpowiedni sposób tak jakby się skonfrontowali i dzisiaj trzeba zadbać o to, tak? Co będzie tak zwanie w przyszłości, jak pewne opcje się, jak będzie wyglądała na przyszłość. I tutaj raczej chodzi o to, no to samo to, że czytamy na czerwiec też, tak? To jest najbliższa też tak jakby przyszłość, która przygotowuje do dalszej opcji, a jednocześnie układa pewne sprawy, ponieważ rycerz kielichów wbrew wszystkiemu, on zmienia bardzo dużo, dlatego też być może ma ten znak skorpiona, który generalnie też śmiesznie, bo on jest zawsze, mówię, przypisany dla energii reprezentujących wodę, reprezentujących Kielichy, a jednocześnie są tego typu skorpiony, które są przypisane dla energii piasków, suszy wręcz, suchego. O. I tak jakby dwa po prostu tak zwane światy, czyli w pewien sposób też tak jakby buławowego, czyli jakby bardzo duża tak jakby transformacja, ogień i woda w pewnym wymiarze, tak? Jeśli popatrzymy na to z perspektywy żywiołów, czyli ale główna to jest osoba i szybki sposób, pewien specyficzny sposób transformacji ze skrajności skrajność, jeśli chodzi o ten po prostu tak zwany symbol. Rycerz kielichów i energia rycerza kielichów bardzo mocno po prostu tak zwanie zmienia. Zmienia pewien układ też, tak, swojego środowiska, swojego tak jakby tematu. Tu przypomina się mi się znowu następny bardzo ważny tak jakby przykład, bardzo specyficzny też tak, aha, i pewne sprawy przy tym można zinfantylizować na przykład, albo nadać im nieodpowiednią wartość, albo to, że się spotyka w określonych warunkach, może każda ze stron wynieść błędne po prostu błędne oczekiwanie tak jakby efektu i tego, na jakim poziomie, jak się dogadaliśmy. To jest w zależności też od środowiska, w jakim po prostu tak zwanie przebywacie. O. Energia mówi, bądź pewny siebie, tego, co masz, tego, co jesteś, i mówi tutaj przy tej dziewiątce o twardości charakteru, pewnej sile, ale takiej mądrej sile, otwartej, bo mimo wszystko tej twarz i wyjście tego człowieka, i to jest podpowiedź od duszy, więc nawet gdyby miał grymaśną minę, to trzeba by zinterpretować jest, że on jest w tym stanie takim po prostu jakby bardzo pozytywnym i grymaśność odebrać jako zatroskanie. Tutaj generalnie też ten giermek kielichów pokazuje, przypomina mi się pewna sytuacja, myślę, przed którą też strzelce mogą stanąć w swoim życiu w tym miesiącu, kiedy pani bardzo chciała tak jakby coś zmienić i to była świadoma energetycznie pani i chciała przepracować swoją relację tak zwanie z szefem, bardzo mocną w kontekście tego, jakie ona miejsce zajmuje w danym miejscu, tak jakby tym, którym jest w danej relacji. No i przepracowała tak jakby to wszystko i w bardzo dziwny sposób tak jakby się to skończyło, czyli nieodpowiednie. Też skończyło się tym, że ten szef, te stanowisko, które ona tam walczyła dla siebie o pewne rzeczy, w ogóle zostało tak jakby zamknięte, zlikwidowane w całym, nie w tym ich jednym oddziale, tylko w całej Polsce. Zmienił się w ogóle też tak jakby układ. No i ona mogła zobaczyć, albo tu pozostanie tak jakby na pewnych warunkach, troszkę ona się też tak jakby zmieniał, troszkę w jakieś na inne kompetencje może przejść, czyli inny sposób w ogóle funkcjonowania, łącz, albo po prostu pójść z większymi kompetencjami, z pewnym już doświadczeniem, tak jakby na nowe. I nie wiadomo, co w danym momencie jest tak zwanie lepsze, tak zwanie, bo się niby osiągnęło to, co się tak zwanie chciało i mówi, tu w tych warunkach już się nie da. Trzeba przyjąć zastosowanie pewnych najważniejszych prawd życiowych, tak zwanie gdzieś indziej. To jest znowu coś, co teraz patrząc na strzelce i pamiętając poprzednie czytanie strzelcowe, Jednocześnie z tego miesiąca, czyli to, co jest związane z tym czytaniem na tym żółtym tle, nazwijmy to tak, żeby wam łatwo było zidentyfikować to, że jest tak jakby gotowa, zmieniam coś, żeby móc tak zwanie pójść też tak jakby na lepsze, tak? Czyli spotkanie nowych ludzi, do nowych tak zwanych opcji zawodowych, finansowych, czy też związków wręcz i relacji w nich. Też takich, które mówią, dobrze, to już jakoś się toczy, jest, coś zostało przepracowane na pewnym etapie, a teraz idę po prostu ku czemuś tak zwanie nowemu. Stare zostaje jako coś, co nadal towarzyszy, tak? Natomiast pewna konfiguracja tutaj bardzo mocno się tak zwanie zmienia. Rycerz kielichów to spełnienie marzeń, czyli nowe marzenia, nowe możliwości, ale też trzeba bardzo mocno, bo to jest też tak, że rycerz kielichów w takich sytuacjach też przeważnie sporo traci jako ten, kto wprowadza też pewne energie kolektywne. Rycerze w ogóle pracują też w pewnych kolektywach. O. No i cóż, kochani moi, kłaniam się pięknie i mam nadzieję, tak, a jeszcze może nie powiedziałam, a to mówiłam o tym po prostu giermeczku, tak? O. Sytuacja jest tak zwanie po to, żeby zobaczyć pewnego rodzaju wielowymiarowość i zobaczyć, że pewne recepty, pewne sposoby oczekiwania, wiedzenia, jak coś już się potoczy, jak coś będzie, trzeba będzie zweryfikować, bo to wcale nie musi się tak po prostu potoczyć, jak się tak zwanie wydaje. Trzeba przyjąć wielowymiarowość, relatywność, tak, dygresywność też tak jakby pewnych zjawisk w naszym życiu i tego, w jaki sposób plastyczny tak zwanie dopasowywać. Ja bym powiedziała, że to jest tak jak fizyka, już teraz poleciałam za daleko też, tak, jak pewne zachowanie tak zwane kwantowe. Już tutaj generalnie nie da się powiedzieć, że ktoś zmienił zdanie, tylko w bardzo specyficzny sposób postrzeganie i działanie w pewnych tych samych tak jakby sytuacjach, a jednocześnie bardzo różnych od siebie, zwłaszcza tego, co zawsze ludziom mówię, pewne zachowanie do tego taki, taki trzeba się trzymać i nie odpuszczać, no ale ten sam tak zwanie ta sama konstrukcja, ten sam konstrukt, tak jak pewnego zachowania i relacji, no w tej sytuacji no nie ma znaczenia, tak? O. Idź, podążaj, tak zwanie rób tak jak trzeba i taka jest zasada, trzymaj się na upartego, ale jak ktoś zapyta, wypić kielonka czy nie wypić, no to nie można powiedzieć tak, idź, pij, ile tego, tylko trzeba puknąć się w głowę, tak zwanie i powiedzieć nie, nie, to do tego ten relatywizm troszeczkę nie, to troszeczkę inaczej, tak? O, jeśli ktoś zapyta o tego typu sytuację. W ogóle to powinna być taka opcja każdego spojrzenia na każdą sytuację życiową, że ten sam konstrukt nie pasuje do wszystkiego, że są sytuacje, w które nie podlegają, po prostu są z kapłana odwróconego, nie podlegają po prostu pewnym modyfikacjom. No tutaj tego nie mam, ale chciałam bardziej to po prostu tak zwanie pokazać. Zobaczenie, ogromnie piękne tak zwane doświadczenie i umiejętność panowania tak jakby nad tym, słuchając, chodząc bodźców też tak, to jest troszeczkę też taka energia, która też otwiera nowe perspektywy albo świadomość tego, bardzo dużej zmiany właśnie znowu w swoim życiu. Czy to opcja jakiegoś no, No tutaj jest wachlarz bardzo duży, nie chciałabym wszystkiego też tak jakby przytaczać. Nowe możliwości zmiany warunków też tak jakby życia, warunków po prostu tak zwanie wyjścia, ale one zależą od danego, teraz od danego momentu, utrzymania się też tak jakby w pewnej przestrzeni, obudzenie pewnego nowego, tak jakby nowy system, nowa świadomość też, tak, wielkie przebudzenie, tak, o, że trochę inaczej, że niby to samo, ale troszeczkę z inną intencją jakby, o. I ta podpowiedź, bądźcie pewni tego, co życie wam na pewno, tak jakby te zamieszanie, ten galimatias, tak zwany, może się wydawać, natomiast jest w tym jakiś boski po prostu tak zwany porządek, plusów, minusów, harmonii pewnej, ale przy gienku mieczowym też pewnej niewiadomej, czasami śmiesznych sytuacji, <laughs> czasami strasznych, pewnej dojrzałości i dojrzewania w pewnych sytuacjach i jeszcze, jeszcze innego spojrzenia, troszkę jak przez ten kalejdoskop życiowy i znalezienia jednak tam, chociaż mówisz, nigdy się coś nie powtarza, ale ja uważam, że każdy w każdym i we wszystkim można znaleźć pewien po prostu jakby klucz do pewnego po prostu porządku, który otwiera pewne wielkie bramy, wielkie możliwości lub generalnie spycha nas, ale to dzieje się raz na bardzo długi czas. Ta dziewiątka jednocześnie zachęca tak zwanie do tego, że do skorzystania z własnego doświadczenia, z własnej prawdy też tak jakby życiowej, że coś jednak wy przyciągacie też, tak? I oby życzę z całego serca, żeby to były finanse, ale to mogło być wszystko to, co ważne, najważniejsze, kto daje podstawę do bytu, do zadowolenia, do wiedzenia, jak to po prostu przychodzi, jak z tego korzystać. To też są argumenty na własną po prostu rację, w której jednak ona się trzyma, może być, że własnej po prostu jakiejś prawdy. Jednocześnie sporo działań, sporo ostrożności, bo tak jakby tu pewna dojrzałość pomaga spojrzeć w pewien sposób w prawdzie na inne po prostu wymiary różnych sytuacji. I dopasowanie ich do pewnej konstruktu, tak? Wyjścia do innych, do świata, zmiany też was samych na nowo. Kłaniam się pięknie. Mam nadzieję, że to, co tu usłyszeliście, okaże się dla was pożyteczne. No i cóż, do zobaczenia następnym razem, mam nadzieję. Nie idźcie w różnego rodzaju skrajności, nie schodźcie za głęboko, tak? Też poczekajcie. O. Nie zakładajcie też złych zamiarów, tak? Swoich i innych, tak? W kierunku tak zwanie do was. Do zobaczenia następnym razem, mam nadzieję.